I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, jestem szósty i wiele szóstek naprawdę mnie dzisiaj prosiło, żebym sprawdził jedną rzecz, mianowicie to, czy jeżeli założymy sobie teraz nowe konto, to czy dostaniemy wraz z tym nowe startery, czyli na początku gry, czy będzie możliwość złapania nowych starterów z drugiej generacji i co z tego wyszło? Zapraszam do oglądania.
Leave that on record spinning you.
Nowe Pokémony z drugiej generacji to startery. Brzmi to, można powiedzieć, ciekawie, więc spoko, stworzyłem nowe konto, widzicie to wszystko teraz na swoich ekranach, efekty też również zobaczycie troszeczkę później, na sam koniec można powiedzieć. Ja jeszcze na 19:15 mogę zaprosić was, jeżeli jesteście ze Szczecina, na Jasna Błonia, będę pod papieżem, będę tam wykluwał jajka, więc jeżeli ktoś chce podejść, przybić szóstkę, pogadać, cokolwiek, to zapraszam serdecznie, będzie taka okazja, także często takich rzeczy nie robię, ale jeżeli ktoś chce, to serdecznie zapraszam. 19:15, Jasne Błonia, Szczecin, przy papieżu. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam. A co do tego, czy ta druga generacja faktycznie jest w starterach? No, stety, niestety nie. Jak sami teraz widzicie, niestety tej drugiej generacji w starterach nie połapiemy sobie, czyli Chikorita odpada, Cyndaquil odpada i to również nie spotkamy ich na początku gry. Są to startery z pierwszej generacji tylko dostępne nadal na początku gry, czyli Squirtle, Charmander oraz, proszę Państwa, Bulbasaur i te Pokémony będą dostępne cały czas, nie będzie żadnej zmiany w tym aspekcie, bo jeżeli miałaby być, to wydaje mi się, że byłaby od razu z wejściem drugiej generacji, czyli wczoraj wieczorem. Tak się nie stało, więc no niestety zostajemy z tymi Pokemonami, które widzicie teraz na swoich ekranach, czyli Squirtle, Bulbasaur i Charmander, więc żadne Pokemony startowe się nie zmieniły i wątpię, tak jak mówię, że to się zmieni w przyszłości. Tak więc no chcieliście, żebym to sprawdził, proszę bardzo, sprawdziłem, nic ciekawego się tutaj nie stało, chociaż szczerze mówiąc ja się spodziewałem, że zmienią startery, czyli zmienią 3 Pokemony początkowe. No to byłoby normalne, tak? No bo w końcu druga generacja to też nowe Pokémony startowe. Niestety Niantic zaplanowało to inaczej lub stety, zależy w jakim tam punkcie, z jakiego punktu patrzycie na to. Ja bym wolał Pokémony startowe mieć nowe, ale jest jak jest, także nie ma co narzekać. I więc jeżeli ktoś wbija na Jasne Błonia o 19:15, to do zobaczenia, a my widzimy się już jutro w odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.